Siema, siema, witam serdecznie. Wheezy HD, witam, HQ, HQ. I Santo napisał potwierdzam, ale że widzowie, mamy potwierdzacza na live'ie. O nie, czat.
Smacznej maczy jebać potwierdzaczy.
Zawsze chciałem być Oliwką Brazil, ale mi nie wyszło. Z wagą się udało, gorzej z głosem i z popularnością niestety. <laughs> Partnerem dzisiejszego odcinka jest Asus, od którego otrzymałem sprzęt gamingowy w postaci słuchawek bezprzewodowych H1 Wireless, myszki M4R oraz klawiatury mechanicznej K3. Link do tych oraz innych propozycji Asusa oczywiście będzie w opisie tego filmu, gdybyście chcieli sami sobie sprawić podobny sprzęcior. No ale jak wiecie i troszeczkę mnie już znacie, nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał wam, co również wy możecie zyskać dzięki tej kozackiej współpracy. Za sprzętem, który już widzieliście, dostałem również kilka kodów do gry Resident Evil Village, które oczywiście powędrują do was. Z tego co mi wiadomo, sprzęt, który otrzymałem od Asusa, nie dostałem przypadkowo, gdyż wrażenia z gry mają być jeszcze lepsze, no a na pewno używając tych słuchawek. Jeśli oglądacie ten film w sobotę, 11 grudnia, to już jutro, czyli 12 grudnia o godzinie 16 na moim kanale na Twitchu Nitek Podłoga odbędzie się 4-godzinny stream, na którym co 30 minut będę rozdawał wam właśnie jeden kod do tej gry. Więc wbijaj mordo w drugi link w opisie, no i oczywiście strzel followka na moim Twitchu, abyś na pewno otrzymał powiadomienie i żebyś nie przegapił tej super akcji. No i wpadajcie na stronę Asusa z pierwszego linku w opisie i sprawdzajcie ich kozacki sprzęt. Kto z was musi codziennie pomagać swojemu ojcu, mimo tego, że i tak zawsze słyszy, że jest najbardziej ch**owy i że się do niczego nie nadaje? Jezu, ja to kocham, nie? Ja zawsze pomagałem mojemu ojcu we wszystkim, co tam remontował w domu i zawsze było: gdzie trzymasz tą latarkę? Co ty robisz? Krzywo! Tutaj tego!
Podaj klucz! Nie ten klucz!
Potem było, podaj płaską trzynastkę. Ja mówię, ojciec, przecież nie będę po moją dziewczynę jechał, nie? A on, ty głupi, zamknij mordę! No. Powiedziałem tak kiedyś do ojca. Jak powiedział, podaj mi płaską szesnastkę. Ja powiedziałem, co ty za młody jestem na taką. Ale nie, czat, najlepszy tekst w nocy, jak coś robił, a ty mu trzymałeś latarkę. No gdzie świecisz, no? No gdzie ty świecisz?
Jest jeszcze jedno zdanie.
Jakie?
Ty sobie świecisz czy mi?
<laughs> Tak.
Coś mi to przypomina.
Tak. Czat, teraz słuchajcie, kolejna historia przypomniała mi się z życia wzięta. Mój tata był ogólnie, czat, strasznym cholerykiem. Naprawdę, jak coś źle zrobiłeś, od razu, chłopie, homontoj na pole. Nie no, żartuję, ale strasznie łatwo było go wyprowadzić z równowagi. I pamiętam jak dzisiaj, jak raz w życiu coś odjebałem, że go po prostu rozjebałem. Chłop tak się śmiał, że myślałem, że przez 20 minut oddechu nie złapię. Wiecie, w jakiej to było sytuacji, czat? Jak poszliśmy do garażu i mój tata powiedział mi, żebym mu latarką poświecił, bo nic nie widzi. A bidulek, no, w wieku tam 40 kilku lat już zaczął łysieć. Ale unlucky situation było takie, że mój tata zaczął łysieć tutaj.
Jak papież.
Dość.
Ja, stary, <laughs> dla beki wziąłem latarkę i skierowałem promień tej latarki jemu na tą łysinę i kurwa światłość tak rozbrysło na cały garaż i mówię, o, patrz jak teraz widać, żyrandol zrobiłem! Ja pierdzielę, ja myślałem, że on mnie zabije. Po czym tak się śmiać zaczął. Naprawdę, nigdy nie widziałem mojego ojca, który tak się śmiał, nie? A,
No i czekajcie, bo zginąłem. Bo ja będę musiał biec przez dżunglę. O! Nie, proszę! Nie, nie! Don't hit me anymore. Please. Please, no. Daddy, no, please.
Daddy, no! Daddy, no, please! Korgonek, co ty po live'ach oglądasz, powiedz mi?
Daddy,
Daddy, no, please, daddy, no!
Don't touch me anymore. Don't.
Korgonek, a czuję się dumny z tego powodu, że zabił cię wielki kutąg Szmiksiego.
Może być.
Zaraz ja pizzy nie lubię. Czat, proszę ładnie pana Mixela wybuczeć. 3, 4. Prawda? Buuu. No.
Nieładnie tak.
No i tak właśnie w 1939 roku pewien człowiek przejął władzę nad całym światem. <laughs>
Ej, próbowaliście kiedyś sterować myszką nogą? Bo ja próbuję. Ja aktualnie próbuję, ale jest ciężko. W sensie, no nie wiem, chyba nie mam wyćwiczonych tak stóp. Ej, nie jest tak ciężko. Idzie się nauczyć.
<laughs> Że chłop napierdala. Ja cię. Twój stary El Primo? Ej, kumasz taki twój stary, który wskakuje do twojego łóżka i mówi El Primo! Kurwa, to by był cringe.
Nie to na razie, ale no nie wiemy co dalej.
Primo!
<laughs> El Primo! El Primo! No odpal ulta jeszcze raz.
Primo!
Ja pierdolę, Rudy, ale ty jesteś cringe'owy. Ale ja kocham tą cringe'owość. A ja te zdalne już włączyli ludziom, czy jeszcze nie? Od 20 kumam. Czyli już. Jakby, czat! Mam pytanie, czy tylko ja byłem takim cieciem, że jak u mnie w szkole mówili, no od przyszłego tygodnia macie wolne, to dla mnie już było wolne. Ja miałem wyjebane, nie jakby... Nauczycielka mówi, 20. Moi kochani, widzimy się jeszcze 10 dni, od 20 jest wolne. Ja 10.
Do widzenia. Sayonara.
Ale elegancko się w sweterku. Kurwa, trzymajcie mi chuja, bo się buja. W sweterku, tak? Chłopie, ciebie kurwa nie stać na takie rzeczy. Zobacz, sweterek, tak kurwa, sweterek. Zobacz, kurwa, zobacz, sweterek, kurwa, sweterek.
No od Nike'a sweterek.
Sweterek to cię kurwa robił.
Kurwa. Sweterek ci napiszę, ty. Świeżo z Zalando przyjechało, a chłop ci napisze sweterek, ty. Sweter Nike. Czy istnieje? Kurwa, istnieje.
Ale kozak!
Ja chcę sweterek z Nike. <laughs> Czy naprawdę ktoś w Polsce prowadzi supersklep.pl? Kurwa, naprawdę? Sweterek Nike. Ty, no jest! <laughs> Beka, ty! Jest coś takiego. Ale to za drogie, czat. To nie na moją... Ja Mamo! Mogę bluzę Nike? Ale mamy bluzę Nike w domu. Bluza Nike w domu. Daj, synek, ci wyhaftuję. Daj, synek, ci wyhaftuję na bluzie z lumpeksu. Daj ci wyhaftuję. Ile to roboty jest przecież. 5 sekund. Pyk, pyk. <laughs> Tego serio, czat. Jeżeli macie ochotę się na serwer dostać, to wyślijcie naprawdę zajebiste zgłoszenia. Postarajcie się naprawdę i zróbcie coś świetnego. Moje wyróżnienie? Umiem robić helikopter chuj. Czekaj chwilę, mega piwo, bo ja nie wytrzymam. Ja dole. Stary, jak ty to zrobiłeś? Stary, jak ty to zrobiłeś? Ale patrzcie, chuj też przez samocha napisał. Umniem, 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 czat, umniem. Ale kurwa, ale robi dobrze napisał, nie? Polskie znaki. Tutaj mamy punkcik, jeden punkt za dobrze napisane moje. Tutaj mamy minus punkcik za błąd. Minus punkcik za błąd, jeden punkcik za dobrze napisane, jeden punkcik za dobrze napisane, minus punkcik za dobrze napisane
Czekaj, co?
Minus punkcik za dobrze napisane.
A, dobra, nie mam pytań.
i minus punkcik za S, bo jak każdy wie, jak ktoś pisze S, to go je później pies. Bo piszemy oczywiście S. Także w jednym zdaniu, kolego, zrobiłeś 3 dobre i 4 błędy, czyli twoja ocena to 1 z 2 minusami, kur... Wypierdaj ze szkoły i się uczysz teraz. Ja pierdzielę, stary, coś ty odwalił, nie?
Mam bangera.
Dawaj, masz bangera, dawaj.
Ktoś napisał na zgłoszenie na Kontentowicach, że gra na trąbce i pianinie, nie?
No.
No i nie byłoby w tym nic złego i w ogóle super. Ale on to napisał. Nie wysłał żadnego filmiku ani nic, po prostu napisał, więc mu napisałem, że w sumie fajnie by było, gdybyś nagrał, że jak grasz sobie na tym pianinie albo tym fortepianie, czy to grasz. Ja mi napisał, a może być bez twarzy, to mu napisałem, no to pokaż ten instrument, nie? W sensie, żeby nagrał, jak gra sobie, nie musi pokazywać buzi.
No.
Wiesz, co mi napisał?
Co?
A to po prostu mam pokazać instrument, tak po prostu, bez grania.
Ludzkość.
Ja.
I teraz...
Nie, to my takiej osoby chyba nie potrzebujemy, wiesz, bo któregoś dnia się pierdolę, nie sprecyzuję, powiem, że potrzebujemy farmę i chłop mi kurwa ziemniaków pierdolę, nie?
<laughs> Teraz mu napisałem nie XDDD, że na nim grasz. Ok, to czekaj, idę na obiad.
<laughs> O, to czekaj, idę na obiad. Pierwsza rzeka wysuszona. Co na mnie? Co? Coś ci się halo, nie ten? Gościu, mogłeś grać na KM, miałbyś 1000 widzów, a tak masz 100. Słuchaj, twoja matka też by mogła zarabiać 10 tysięcy, jakby dawała dupy kurwa na rogu, ale woli chodzić do apteki za 1500. Dlaczego? No właśnie, bo może dawanie dupy pod latarnią nie będzie jej dawało tyle przyjemności, co chodzenie do apteki. W ogóle kumacie, i teraz nagle wbija jakaś matka jakiegoś typa i... Synuś, co tam oglądasz na jakiegoś pana? O, klocuszki sobie graj tam. Sram ci na wujka, kumasz! <laughs> Synuś, co ty oglądasz? <laughs> Czad, ale sram ci na wujka to jest ponadczasowy tekst. Ja polecam się go nauczyć, bo to jest tekst ponadczasowy. Ktoś się w szkole obrazi, stary, powiesz mu sram ci na wujka i chłop nie wie, co ma ci odpowiedzieć. Nie wie. Bo on takiego pojazdu nigdy nie słyszał i momentalnie chłop dębieje, totalnie. Powiedziałem tak kiedyś do jednego kolegi w szkole, chłopa zamurowało, on nie wiedział, co powiedzieć. Nie, żartuję, zawsze w szkole byłem komu tak nie powiedziałem, <laughs> ale mógłbym, gdybym chciał. <laughs> Sram ci na wujka. No i ja się obrażam, dziękuję, kończę live'a, Dowid, albo nie, o, i teraz się będzie kurwa streamowało CPU 16X, Intel R Core TM i 99900K, CPU Małpa 360 GHz.
No wreszcie jakiś porządny streamer.
Przepraszam cię, jednak nie. No i bardzo dobrze, proszę bardzo. Już się odobrażam w takim razie, odobrażam się.
Do widzenia. Sayonara.
Pomieszałem Arnolda z lodo herbatą, leżę na molo, a gardło łaskotam powoli pianą, kurwa.